Nasza firma jest znana głównie z farb krzemianowych do elewacji i wnętrz mineralnych, przede wszystkim tynków i betonu. A w tym roku na targach BUDMA niespodzianka. Prezentujemy tylko farby do elewacji drewnianych. Tym sposobem chcemy pokazać trwałość i wyjątkową estetykę farb mineralnych na podłożach drewnianych. Nasze mineralne lazury w odcieniach szarości, brązu i czerni nadają elewacji jednolity, szlachetny wygląd. Lazury w odcieniach metalicznych delikatnie połyskują w świetle. Z kolei farby kryjące dają praktycznie nieograniczone bogactwo kolorystyczne, zapewniając elewacji trwały kolor. Szczególnie ładnie prezentują się one na deskach nieszlifowanych, podkreślając strukturę drewna. W tym roku przedstawiamy też zupełnie nowy produkt w naszym programie, tynk ciepłochronny, który miał swoją premierę na styczniowych targach BAU w Monachium. Podobnie jak w ubiegłych latach, wystawiamy się wspólnie z naszym partnerem handlowym, producentem sztukaterii, firmą Canon Art ze Swarzędza. Kolejna niespodzianka. Na tegorocznych targach otrzymaliśmy taką oto nagrodę za wystrój naszego stoiska. Serdecznie zapraszamy.